Nie sądźcie, a nie będziecie sądzeni. Nie potępiajcie, a nie będziecie potępiani. Umiłowani w Panu siostry i bracia. Dzisiaj wielu ludzi zastanawia się nad tym, skąd wzięło się zło na świecie. Pan Bóg, kiedy stwarzał świat, każdego dnia mówił, że i podsumowywał ten dzień i mówił, że to, co uczynił, było bardzo dobre. Skąd się wzięło zło? No, niektórzy są tacy, którzy twierdzą, że to kobieta jest źródłem wszelkiego zła. I potwierdzają to opisem z Księgi Rodzaju, kiedy czytamy o tym, jak Ewa uległa podszeptom szatana. I wtedy przyszedł grzech. My nazywamy go, to był grzech pierwszych ludzi, nazywamy go grzechem pierworodnym. Ale kiedy pójdziemy dalej tą myślą, to czy zgodzimy się z tym, że kobieta jest źródłem grzechu i zła? Kochani, tak jak Ewa uległa szatanowi i rzeczywiście zło przyszło na świat, tak Maryja, też kobieta, była dziewicą z Nazaretu, która przyniosła światu zbawienie w osobie Pana Jezusa. I kochani, takie uogólnianie, że mężczyźni czy kobiety są gorsi, to jest bardzo niebezpieczne i w ogóle nie ma sensu. Bo tu płeć nie ma wpływu na to. Jeżeli ktoś ma złą wolę i złe jakieś wnętrze, to będzie dążył do zła. I czy to będzie facet, czy kobieta, to jest równo, to jest równe. Ale dobro też może przyjść przez człowieka. I kochani, <clears throat> ukazał się niedawno ukazało się dzieło Barbary Wachowicz pod tytułem Matki Wielkich Polaków.
I po przeczytaniu tego dzieła możemy odnieść wrażenie, że tam są wymieniane matki Mickiewicza, Kasprowicza, Chopina i wielu innych. I to byli oryginalni, wybitni Polacy, którzy wpisali się bardzo jakoś pozytywnie w historię naszego narodu. Ale kiedy przeczytamy tą powieść, to dojdziemy do jednego wniosku. Nie byłoby tych artystów, gdyby nie ich matki, ich wiara i modlitwa. I dlatego, kochani, dobro i zło mieszają się ciągle. I Pan Jezus w przypowieści o pszenicy i chwaście ukazuje nam, że człowiek nie może działać chaotycznie, tak jak w tej przypowieści. Pracownicy gospodarza zasiali pszenicę, a później po jakimś czasie w nocy przyszedł jakiś zły człowiek i nasiał tam chwastów. Początkowo, jak to wzeszło, nie było widać, ale kiedy zaczęła się kłosić pszenica, zauważono również i chwast. I ci pracownicy przyszli do Pana i powiedzieli: Panie, jeśli chcesz, to pójdziemy i powycinamy te chwasty. Oczywiście to jest symbolika, że ten chwast jest symbolem zła, a pszenica symbolem dobra. Pójdziemy i powycinamy ten chwast. Ale Pan był mądry i mówi: nie, pozwólcie obojgu rosnąć do żniwa. Bo gdybyście weszli i wycinali chwast, to byście podeptali pszenicę. Pozwólcie obojgu rosnąć do żniw. A potem się rozdzieli. Chwasty się spali, a pszenicę wprawdzie osłabioną, ale będziemy mieli, odzyskamy ją. I kochani, to jest mądrość. I tutaj widzimy to zderzenie tych różnych podejść do zwalczania zła. Widzimy faryzeusze. Przyprowadzają kobietę zalękniętą, strwożoną i mówią: Mojżesz kazał nam takie kamienować, a ty co powiesz?
Pan Jezus nic nie powiedział, tylko pisał palcem po ziemi. A kiedy się nie mogli już doczekać odpowiedzi, wstał i powiedział: kto jest bez grzechu, niech pierwszy rzuci na nią kamieniem. A oni, odnosimy wrażenie, że chcieli walczyć ze złem właśnie. Bo jeżeli taką zlikwidują grzeszną kobietę, no to będzie jednego zła mniej. I tutaj jest właśnie błąd, bo im nie chodziło wcale o sprawiedliwość, o zwalczanie zła, tylko chodziło im o to, żeby Pana Jezusa ośmieszyć, żeby podważyć Jego autorytet. Bo jeśli powie, to zabijcie ją według prawa mojżeszowego, a to powiedzą, gdzie tam to miłosierdzie Boże, które głosi bez przerwy ludziom. A jeżeli powie, nie, nie wolno jej zabić, no to nie zachowuje prawa. To był diabelski podstęp. A Pan Jezus dopiero pokazuje, że nie w ten sposób się zwalcza zło. Karą, krzykiem, działaniem nieodpowiedzialnym. Kiedy Pan Jezus nic nie mówił, tylko powiedział, kto jest bez grzechu, niech pierwszy rzuci, zaczęli wszyscy odchodzić. I został Pan Jezus sam z tą kobietą. Kobieto, gdzie oni są? Nikt cię nie potępił? Nikt, Panie. To i ja ciebie nie potępiam, ale odtąd już nie grzesz. Idź w pokoju. I kochani, nasze działanie będzie wtedy skuteczne, kiedy działamy z miłością, z wyrozumiałością, współczuciem. Pan Jezus, jak przyprowadzili tą kobietę, to widział tylko jej zalęknienie. Widział, jak dygotała ze strachu, że to ostatnie godziny jej życia, ostatnie chwile, minuty. Tak się bała. I okazanie człowiekowi w takiej trudnej sytuacji, kiedy ma na sumieniu wiele złych rzeczy, okazanie mu dobroci, wysłuchanie go, podniesienie na duchu, wtedy jest skuteczne, kiedy robimy to z poświęceniem, z miłością w sercu do tego człowieka.
Bo inaczej to skutek będzie odwrotny. Co z tego, że się człowieka ukarze, kiedy to jeszcze bardziej go umocni w postanowieniu, że nie zmienię się i taki będę. Nikt mi nie będzie rządził. I kochani, to jest właśnie jakaś porcja dla nas na niedzielę dzisiejszą do rozważenia, żebyśmy sobie te słowa wzięli do serca. Bo Pan Jezus nie potępia człowieka. Pan Jezus zwalczał grzech, a człowieka kochał, nawet jako grzesznika. I kochani, dobroć okazana człowiekowi grzesznemu wprowadzi go na dobrą drogę. I to jest dla nas zadanie, żeby czynić dobro w miłości. Nawróćcie się do Pana Boga naszego. On bowiem jest łaskawy i miłosierny. Amen.